Nowe ciągniki serii 9 pozwolą Ci zwiększyć wydajność pracy na dużych powierzchniach. Dostępne w wersjach kołowych, dwugąsienicowych i czterogąsienicowych z opcjami mocy do 691 koni mechanicznych z łatwością uciągną nawet największe maszyny. Równie imponująca jest tu wydajność układu hydraulicznego. Opcja podwójnej pompy zapewnia natężenie przepływu do 416 litrów na minutę, a większa o 40% pompa zasilająca utrzymuje wysoki wydatek nawet przy niskich obrotach silnika. Przy siewie pneumatycznym opcja inteligentnego zarządzania mocą układu hydraulicznego może zapewnić dodatkowe 25 koni mechanicznych mocy do wysiewu na największych wzniesieniach i w najtrudniejszych miejscach. Całkowicie nowy silnik John Deere 14 zapewnia niezwykłą oszczędność paliwa, a dodatkową zaletą jest znaczne ograniczenie czynności obsługowych i kosztów eksploatacji. Czas sprawności operacyjnej jest tu bezkonkurencyjny. Elementy główne zostały wzmocnione. Rama, silnik, przekładnia, osie, podwozie, układ hydrauliczny oraz elektryczny zostały zmodernizowane przy użyciu najnowszych, zaawansowanych technologicznie materiałów i uproszczone wszędzie tam, gdzie było to możliwe. Do tego dochodzi nasze wyjątkowe wsparcie John Deere Connected Support i standardowa gwarancja fabryczna na 2 lata lub 2000 godzin pracy z możliwością przedłużenia do 8 lat lub 8000 godzin pracy, zapewniające całkowity spokój ducha. Jeśli chodzi o technologię rolnictwa precyzyjnego, nowa seria 9 jest bezkonkurencyjna. Otrzymasz najlepsze w branży systemy pokładowe i bezprzewodowe rozwiązania do zarządzania gospodarstwem. Rozwiązania te, dostępne bezpłatnie za pośrednictwem platformy John Deere Operation Center, są stale rozwijane. Przez cały okres eksploatacji będziesz korzystać z najnowszych innowacyjnych narzędzi, zaprojektowanych z myślą o uzyskaniu większych plonów przy mniejszym zużyciu nasion, środków chemicznych i nawozów. Co więcej, ty i twoi operatorzy pokochacie nową kabinę. Dzięki niej ciężka praca staje się przyjemna. Stworzona do pracy na dużych przestrzeniach, nowa seria 9 jest ukierunkowana na wydajność, ukierunkowana na łączność i ukierunkowana na innowacyjność. Czy nie pora, aby nowa seria 9 dołączyła do Twojego zespołu?